Jesteśmy w Sankt Gallen, jednym z miast Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego piątego, ale to nie tylko piłka nożna. Zaraz pokażę Wam, co warto tutaj zobaczyć. Lecimy. Za moimi plecami klasztor, kawałek dalej biblioteka, tysiąc dwieście lat historii. Będąc w Sankt Gallen trzeba zobaczyć to miejsce. Opactwo, które zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Robi wrażenie. I kto powiedział, że kibicowanie nie idzie w parze z degustacją? Szwajcarski ser Appenzeller. Smak wspaniały. Przepis super tajny i to serio, bo zna go tylko dwóch ludzi. No i taka strefa kibica w Sankt Gallen. Można pograć w piłkarzyki, można pokopać piłkę, można też obejrzeć, e, bramki i nie tylko reprezentacji, które grają na Euro. Jesteśmy pod Kybun Park, czyli stadionem najstarszego klubu piłkarskiego w Szwajcarii. Sankt Gallen Football Club. To prawdziwa chluba lokalnej społeczności. To właśnie tu Polki zainaugurują rywalizację w Mistrzostwach Europy meczem z Niemkami. Pełne trybuny, mega atmosfera, ogień. Widzimy się na trybunach.